Aha, jeśli nikt nie natrafi na nasz ślad, to już po nas.
Masz rację, kończą mi się pieniądze.
Spokojnie, są jeszcze Kudłaty i Scooby.
Te fajtłapy? W takim razie już jest po nas.
I może szybciej niż myślicie. Te duchy nie patrzą, dokąd płyniemy.
Rety, to są ruchome skały.
Ojej, nawet nie powiedzieli, ulico Sezamkowa, otwórz się.
O, to jakaś wielka jaskinia.
Podobał wam się rejs wycieczkowy po Mississippi?
Osobiście przywykłam podróżować pierwszą klasą, ty tandetny fantomie. A teraz natychmiast mnie stąd wypuść!
Ależ oczywiście! Indianinie Joe! Myślę, że lokal wam się spodoba. Nie jest może pierwszej kategorii, ale musicie go polubić. <laughs>